Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj będziemy robić recenzję, test i prezentację najnowszej myszki od firmy Roccat KONE PRO AIR. Myszki bezprzewodowej, gamingowej, super lekkiej, z podświetleniem RGB. No, także na test, recenzję i prezentację tego gryzonia serdecznie Was dzisiaj zapraszam. Najpierw sprawdźmy, co dostajemy w tym kolorowym opakowaniu. Po otwarciu naszym oczom ukazuje się w plastikowym blistrze sama myszka, dodatkowo kabel USB typu C, z jednej strony do podłączenia do myszki, a z drugiej strony typu USB 2.0 do podłączenia naszego komputera. Tak, oprócz tego, że jest myszka bezprzewodowa, można ją podłączyć za pomocą kabla naszego komputera, jakby się na przykład skończył w niej prąd. Dostajemy instrukcję obsługi i dostajemy dongla, który ma specjalny schowek pod spodem samej myszki. A skoro mówimy o spodzie myszki, to mamy tam dwa duże teflonowe ślizgacze i jeden malutki naokoło czujnika optycznego. Tak wygląda w pełnej okazałości. Na chwilę obecną na polskim rynku można ją kupić jedynie w kolorze białym, chociaż teoretycznie kolor czarny obudowy istnieje w przyrodzie, ale jest niedostępny w Europie, przynajmniej obecnie. Wykonana i spasowana, jak na Roccata przystało, bardzo dobrze, wykonana z dobrej jakości, z bardzo dobrej jakości plastiku. Klik przycisków głównych, bocznych, rolka. Także sympatycznie i dosyć miękko. Skok też nie jest jakiś duży, także jak najbardziej ok. Pod spodem myszki mamy przełącznik. Czy chcemy ją sparować za pomocą 2,4 GHz z naszym komputerem i za pomocą dongla, który jest dołączony w komplecie oczywiście, albo możemy przełączyć się na Bluetooth 5.0, wtedy myszka świeci na niebiesko, czeka na sparowanie, albo na ustawieniu środkowym wyłączamy myszkę, podpinamy nasz kabel USB i pracujemy jak na myszce przewodowej. Akumulator wbudowany w tego gryzonia pozwala na ciągłą pracę ponad 100 godzin. U mnie w testach wyszło dokładnie 103,5 godziny w trybie biurowym, to znaczy bez grania. Z czym to się wiąże? To znaczy, że czujnik nie tak bardzo jak w trybie gamingowym odczytuje położenie sensora, więc jakby zużywa mniej energii. Natomiast w trybie gamingowym 83,2 godziny wytrzymała ta myszka na akumulatorze, więc bardzo, bardzo ładnie według mnie. Ładuje się w zależności od tego, czy mamy szybkie ładowanie w naszym USB, czy nie, ale między 3 a 5 godzin do pełnego naładowania. Jest ultra lekka, moi drodzy, pomimo tego, że nie ma dziur, co jest teraz modne jak szwajcarski ser w tych super gamingowych, wypasionych, lekkich myszkach, to waży tylko 75 gramów, więc naprawdę lekka i zgrabna. Myszka jest przygotowana dla graczy praworęcznych, ponieważ nie jest symetryczna, jest asymetryczna, wszystko jest przesunięte troszeczkę w prawą stronę, natomiast przystosowana jest do różnego typu uchwytów.
Czy to szponów, czy to palma, można sobie trzymać jak chcemy naszą dłoń, tak jak jesteśmy przyzwyczajeni i w każdym z tych uchwytów będzie sprawowała się bardzo dobrze. Z lewej strony dwa czarne przyciski, główne dwa przyciski tutaj, pod rolką przycisk i rolka wykonana jest z aluminium. Powleczona jest bieżnikowaną gumą, żeby nam się palec po tym nie ślizgał. Myszka jest bardzo szybka, 400 IPS-ów i przyspieszenie 50G, polling 1000 Hz i lot definiowany według swojego upodobania. W programie oczywiście, który Wam za chwileczkę pokażę. Sensor optyczny Roccat Owl Eye z płynną regulacją czułości od 50 do 19 tysięcy dpi. Jest to zmodyfikowana wersja PixArta 3370, a więc górna półka sensorów. Pod przyciskami mamy umieszczone przełączniki, ale nie są to przełączniki mechaniczne, które wytrzymają około 50 milionów kliknięć w lepszych modelach myszek. Są to przełączniki optyczne Titany, zapewniające o wiele większą responsywność niż przełączniki mechaniczne, a do tego ponad dwukrotnie wytrzymalsze od ich mechanicznych odpowiedników, ponieważ wytrzymują aż 100 milionów klików. Wymiary samej myszki to 126 na 72 na 40 mm. Podświetlenie RGB jest, ale tylko pod przyciskami głównymi. Wracając do kabelka, 180 cm długości, USB typu C, USB 2.0 z drugiej strony, na odwrót. I przypomina sznurówkę. Jest bardzo miękki, świetnie się układa i zobaczcie, można go zmieścić bez problemu w dłoni. Fajna, fajna sprawa. Taka sznuróweczka do sandałków. Do testu myszki użyłem kilku popularnych rozdzielczości 1000, 1500, 2500, 3500 i 19 000 dpi. Zarówno interpolacja, jak też predykcja, jak też jittering są na najwyższym poziomie, to znaczy nie ma żadnych z tym problemów. Wszystkie testy nawet na 19 000 dpi przeszła bez zająknięcia. Również polling, tak jak producent informuje, około 1000 Hz mamy praktycznie cały czas podczas użytkowania. W grach spisuje się rewelacyjnie, jest lekka, więc jest to myszka ze wskazaniem dla użytkowników, którzy grają dla graczy, którzy grają w strzelanki, w FPS-y, w sieciówki, w CSGO, w Warzona i w tego typu gry, aczkolwiek jak najbardziej wszyscy inni użytkownicy, którzy używają, grają, bawią się przy innych produkcjach, strategiach, RTS-ach, jak najbardziej również nie będą zawiedzeni, bo ta myszka spisuje się po prostu rewelacyjnie, również w normalnej pracy biurowej też będziemy z niej po prostu zadowoleni. A tak wygląda oprogramowanie Roccata do sterowania wszystkimi urządzeniami tej firmy, a my w tym momencie będziemy sterować tą myszką Pro Air. Możemy zmienić na głównym ekranie szybkość przesuwu w pionie.
Rolki, szybkość scrollowania tak naprawdę, szybkość dwukrotnego kliknięcia, szybkość wskaźnika Windows, ustawić sobie DPI, mamy 5 ustawień, w których możemy zmieniać sobie dowolnie to DPI, jakie nam pasuje, od najmniejszego do największego, w zależności od tego, jakie stosujemy. Kolejna zakładka, przypisanie przycisków. Można sobie dowolnie skustomizować wszystkie przyciski myszki, za co odpowiadają, jaka jest ich rola. No i zabawa podświetleniem, możemy włączyć inteligentne, czyli zespolić wszystkie produkty od Roccata w systemie IMO, żeby wyświetlały ten sam efekt, bądź też ustawić sobie jakiś dowolny, który chcemy i go sobie na przykład skustomizować pod względem szybkości, jasności, koloru. Można też oczywiście wyłączyć to podświetlenie też, jeżeli ktoś nie chce, mu przeszkadza, albo komuś innemu z domowników, to można to też wyłączyć. Zaawansowane ustawienia, mamy stan baterii, mamy siłę sygnału, mamy włączenie, wyłączenie zarządzania oszczędności energii. W przypadku wykrycia braku ruchu przez kilkanaście sekund myszka przejdzie w stan uśpienia, pooling, predykcja, kontrola odległości, czyli LOD, można sobie ustawić, reset ustawień i timeout dla LEDów, żeby nam nie pobierały energii z akumulatorka. Na dole nasze profile, każdy oznaczony kolorem, możemy sobie definiować dowolnie te profile i też je zapisywać. Jest 5 profili. No i menadżer makr, bardzo fajna, przydatna rzecz dla niektórych bardziej zaawansowanych graczy, którzy tego używają. Także ustawień jak zwykle dla Roccata jest całkiem sporo. Moi drodzy, skoro o myszce wiemy już wszystko, skoro testy zaliczyła pozytywnie według mnie, także ode mnie otrzymuje moją rekomendację super jakość. Jest to świetny produkt, świetny gryzoń, świetnie wykonany, świetnie spasowany, z całkiem niezłym softem. Bardzo fajna, responsywna i naprawdę ten feeling z użytkowania jest naprawdę świetny. Zarówno w wersji bezprzewodowej, tak jak teraz, czy też jak nam zabraknie prądu, a chcemy dalej pograć w wersji przewodowej. Można to w locie oczywiście sobie podłączyć, zmienić i używać dalej myszki bez konieczności przerywania gry. Myszka jest świetnie wyważona. Podnosząc ją, nie przechyla się na żadną stronę, ani do tyłu, ani do przodu. Naprawdę duży plusik za to, plusik za kieszonkę na dongla i minusy, żeby nie było tak pięknie. W zasadzie główne dwa. Po pierwsze, brak zapasowych ślizgaczy. Ok, teflonowe, duże, fajne, spoko, ale w cenie tej myszki, i to jest drugi minus, 690 zł około, dodatkowe ślizgi powinny być według mnie w komplecie. Wracając do ceny, 690 zł, jest to drogo jak na polskie realia, ale jeżeli szukamy bezkompromisowej myszki, świetnie wykonanej, o świetnych możliwościach, świetnych parametrach, jesteśmy zapalonym graczem FPS-owym, sieciowym szczególnie, to zdecydowanie warto wysypać tą kwotę i cieszyć się naprawdę świetnym produktem.
Gamingowym. Nie tylko. Ode mnie to tyle, moi drodzy. Dajcie mi znać, co myślicie o tym gryzoniu, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba. Z chęcią poczytam Waszych opinii na jej temat. Air Pro, nie, Pro Air, KONE Pro Air. Link oczywiście do morele.net znajdziecie pod filmem w opisie, więc zainteresowani, napaleni mogą od razu klikać i nabywać. Dzięki, trzymajcie się i pozdrawiam Was Video Blog Tech. Cześć!